Projektowanie układów właściwie sekwencyjnych. W tym momencie chciałbym Wam pokazać. Zajmiemy się licznikami, ale licznikiem w takiej może nieco innej konfiguracji, to znaczy zrobimy sobie licznik, który będzie na przykład liczył w następującej sekwencji jeden, dwa, trzy, pięć. Będzie to licznik synchroniczny, czyli inaczej, inaczej mówiąc licznik równoległy. Na liczniku szeregowym czy też asynchronicznym byłoby ciężko trochę taki układ zmontować. No to bierzmy się do pracy w ten sam sposób właściwie, w jaki tutaj będzie ten licznik zaprojektowany. Zrobicie liczniki wszystkie modulo, które nie liczą, ja to ujmuję tak, że nie liczą w pełnym zakresie bitów, to znaczy inne liczniki w ten sposób zrobicie niż modulo cztery, modulo osiem, modulo szesnaście. Mam tu na myśli cały czas liczniki synchroniczne. To właśnie te, które będą inaczej liczyły niż te wspomniane przed chwilą, w ten, w ten sposób należałoby sobie zrobić. Zaczynamy od tablicy przejść, na przykład S jest plus. I teraz tak, po jedynce chcemy mieć dwójkę, po dwójce chcemy mieć trójkę, po trójce chcemy mieć piątkę. Na przykład taka prosta sekwencja. Natomiast tutaj dosyć istotny jest ten ostatni wiersz, to znaczy po piątce chcemy, żeby nasz licznik wrócił z powrotem do jedynki i tak został. Niezależnie od tego, z jakiego rodzaju przerzutników będziecie korzystać, będzie to wyglądało podobnie. Żeby to zrobić w miarę szybko, ja zrobię to na przerzutnikach typu T, a ze względu na swoją budowę, no to na J K jest to najdłużej projektowane, no bo tam macie dwa razy więcej wejść, można powiedzieć. Dobrze by było teraz przed oczami właśnie mieć tablicę wzbudzeń przerzutnika, czyli to, co ja narysowałem. Teraz tak, tą tablicę przejść kodujemy sobie na system binarny, czy też kod binarny, właściwie na kod, w którym chcemy, żeby ten wynik, czyli te liczby, cyfry, które się tutaj pojawiają, był, były przedstawiane. No ale zostańmy przy naturalnym kodzie binarnym. Piąteczka, więc po, potrzebujemy dwóch przerzutników. Niech te wyjścia nazywają się kolejno Q zero jeden dwa i tu mamy Q dwa z plusem, Q jeden z plusem, Q zero z plusem. Jak to nazwiecie, to jest tak naprawdę dowolność. No i sobie kodujemy, czyli tak. Mamy jeden, z jedynki chcemy mieć dwójkę. Jak mamy dwójkę, to chcemy mieć trójkę. Jak mamy trójkę, to chcemy mieć piątkę. A jak mamy piątkę, to chcemy wrócić. To znaczy chcemy mieć jedynkę. W ten sposób mamy tablicę zakodowaną, tą tablicę przejść.
No i kontynuujemy. To znaczy, jeżeli mamy trzy wyjścia przerzutników, to w tym momencie będziemy potrzebowali tablicy trzech zmiennych, czyli dwa, jeden, zero. Tu tak. To jest patent z internetu zapożyczony, to znaczy robimy sobie jedną taką dużą minimalizację zbiorczą. Oczywiście można to zrobić osobno, ale wydaje mi się, że w ten sposób jest ciut wygodniej. I teraz o co tu chodzi? Piszemy sobie zero, jeden i to będzie dotyczyło na przykład przerzutnika drugiego. Potem piszemy sobie zero, jeden, pierwszego, piszemy sobie zero, jeden i to będzie T zero. Trochę tu za długo przeciągnąłem, ale damy radę. I w ten sposób mamy naszą tablicę przejść. No należałoby ją tylko jeszcze teraz uzupełnić. W jaki sposób uzupełniamy? Na podstawie strony lewej naszej tablicy wzbudzeń lokalizujemy pole. To znaczy, jeżeli to jest zero, zero, jeden, oznacza to, że to są te pola w naszych tablicach. Potem musimy ustalić, który przerzutnik uzupełniamy. To znaczy, jeżeli uzupełniamy przerzutnik zero, to patrzymy na te dwie kolumny. I patrzymy, jakie przejście następuje. To znaczy, jeżeli mamy przejście z zera, sorry, z jedynki w zero, to na podstawie naszej tablicy wzbudzeń, która jest tu na górze, żeby zaszło, zmiana zaszła z zera, z jedynki w zero, to T musi być jeden. Więc jeżeli mamy ten przerzutnik T zero, to jest to pole, więc tu ląduje jedyneczka. W ten sposób to uzupełniamy. Ja trochę rzeczy usunę, żebyśmy na zbyt wiele nie patrzyli. Dobra, czyli jeszcze raz. Zacznijmy sobie od przerzutnika T zero, czyli tu jesteśmy. I jeszcze raz, na podstawie tej strony lewej lokalizuję pole. Czyli to jest pole zero, zero, jeden, czyli jestem tu. I patrzymy, czyli jedynka w zero, czyli jeden. Wędruję do następnego pola, pole numer dwa, zero w jeden. Czyli dwójeczka jest w tym miejscu, zero w jeden, czyli jeden. Potem mamy trójeczkę, czyli jeden w jeden. Trójeczka jest w tym miejscu, więc tu wędruje zero. I potem mamy piąteczkę. Piąteczkę mamy jeden w jeden również, czyli zero. Pole pięć, przypominam, to jest w tym miejscu, tutaj na dole. jeden w jeden, czyli zero.
Jak widać, nie wszystkie pola mamy wykorzystane, to znaczy te niewykorzystane to są stany dla nas obojętne. W związku z tym pojawiają się tu tak zwane stany nieokreślone i tak naprawdę te stany nieokreślone pojawią się wszędzie, w każdym przerzutniku, przy tych polach, które są niewykorzystane, czyli w tym momencie jest to pole zero, cztery, sześć i siedem. Więc ja już te stany nieokreślone sobie tutaj wrzucam i jadę z następnym przerzutnikiem. Czyli teraz patrzymy na te kolumny środkowe i znowu po lewej stronie, na podstawie lewej strony lokalizuję pole, patrzę, jaka zaszła zmiana <clears throat> i na podstawie tablicy wzbudzeń przerzutnika T wpisuję odpowiednie wartości bitów do tego przerzutnika T jeden. Czyli znajduję pole zero zero jeden, czyli to jest tu, i mamy zmianę z zera w jeden. Jeżeli mamy zmianę z zera w jeden, to T musi być jeden. Potem znajduję pole dwa i mamy zmianę jeden w jeden, czyli zero. Potem pole trzy, jeden w zero, czyli jeden. I potem pole pięć, zero w zero, czyli zero. Lecimy następny przerzutnik, T dwójeczka i znowu ten sam temat. Na podstawie tej strony znajduję pole w tablicy, które na przykład odpowiada tutaj, to nie jest zero, tylko znalazłem na razie pole. Potem patrzę na, tym, na tych kolumnach T dwa, jaka znaszła zmiana, czyli patrzę na Q dwa i Q dwa z plusem. zero w zero, czyli T zero. Potem dwójka, zero w zero, czyli T w zero. Potem mamy trójeczkę zero w jeden, czyli jeden i piąteczkę jeden w zero, jeden w zero, czyli <clears throat> jeden. Tablice uzupełnione. Można powiedzieć, że prawie że z górki minimalizujemy. I w tym momencie minimalizujecie to tak jak umiecie. Miejmy nadzieję, że umiecie. Jak nie umiecie, no to czas najwyższy ogarnąć temat. Znajdujemy jakieś tam grupy takie, takie jakieś najfajniejsze, można powiedzieć. No nie zawsze się da, jak widzicie. Jest to różnie, różniście. No i teraz na przykład te dwójeczka. Oczywiście można to zrobić po kolei, nie trzeba tak jak ja na hura, ale te dwójeczka, czyli z dwójeczki tutaj mamy Q jeden, Q zero dodać Q dwa. Potem mamy T jeden, to się równa i tu mamy Q dwa negacja i Q zero. Tutaj już widzę literówkę, czyli zero i tu powinno być zero w tym miejscu, w tym T dwa. I T zero to się równa Q zero negacja plus Q dwa Q jeden negacja. Już odpalam swój program, jak widzicie, ale zaraz pokażę Wam już gotowy licznik, żeby nie przedłużać. Zmontowany zgodnie z tymi minimalizacjami, które tutaj otrzymaliśmy. I jak widzicie, wracam z gotowym licznikiem. Tak, wiem, jest tu mały makaron, ale, ale działa. Pewne rzeczy tutaj wymusza mi ten program do symulacji, to znaczy podpięcie wszystkich wejść od razu i tym podobnych. Natomiast jak ktoś nie chce wierzyć na słowo, to niech sobie wrzuci w jakiś symulator, przy czym uczulam, że niestety niektóre symulatory gubią się troszkę na tych licznikach. Jak widzicie, nie korzystam chociażby z Falstada, który, na którym dosyć często tutaj coś pokazuję. <clears throat> Nie montowałem tego licznika, co prawda, na Falstadzie, ale tak, na wszelki wypadek od razu poszedłem tutaj w tego Logically. No i jak widzicie, miało być jeden, dwa, trzy, pięć, to na wyświetlaczu możecie tą sekwencję obserwować. Także tak to wygląda, tak jak mówię, kto nie wierzy na słowo, to niech sobie wrzuci ten układ. Przypominam tylko jeszcze raz odnośnie projektowania liczników. Ten przerzutnik to jest przerzutnik T zero, ten to jest T jeden i ten to jest T dwa, to znaczy mamy zamienione kolejności wyjść względem naturalnego kodu binarnego, czyli skrajny z lewej, wyjście skrajne z lewej strony ma najniższą wagę, czyli dwa do zerowej. To tak woli przypomnienia. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że ciut jest jaśniej, jeżeli ktoś jeszcze nie ogarnął tego projektowania liczników. I w ten sposób, tak jak mówię, możecie zrobić wszystko, czyli inne liczniki modulo niż osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, bądź też można się pobawić i jak widzicie w jakieś takie różne sekwencje mniej lub bardziej ciekawe te liczniki poukładać, poprojektować. <clears throat> W podobny sposób będą też projektowane układy, które będą miały jakieś dodatkowe wejście, tylko to wejście będzie się pojawiało tutaj z tablicy, w tablicy z, ze strony lewej. Tutaj w tym miejscu obok Q dwa albo obok Q zero, to już jest kwestia do dogadania potem przy minimalizacji. I w ten sposób możecie jakieś tam liczniki układać, które będą w różnych sekwencjach liczyły, w zależności na przykład od właśnie stanu tego wejścia. Czyli to mogą być liczniki te rewersyjne góra-dół, czy jeszcze jakieś tam inne, co tam komu się podoba. A ja zapraszam oczywiście łapki w górę, subskrypcje i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest mile widziane. Więc jeszcze raz zachęcam do złożenia sobie tego układu, który tu na dole powstał. Tych trzech wyjść, trzech przerzutników opisanych za pomocą tych trzech funkcji. No i zobaczycie, czy Wam też to ruszy, tak jak u mnie to ruszyło. No i do usłyszenia następnym razem.